To mocarny zestaw jest zaawansowany robot sprzątający, który odkurzy, oprócz tego tam, gdzie trzeba, wymopuje. Do tego mamy stację bazową, w której zmieścimy dodatkowy ręczny moduł do czyszczenia mebli, do czyszczenia parapetów. Możemy również gdzieś punktowo podświetlić i wyczyścić podłogę. Oba te urządzenia umieścimy w stacji bazowej, gdzie robota opróżni i mopy wypierze na gorąco, a następnie wysuszy, a moduł ręczny również automatycznie opróżni i naładuje. Duży to zestaw z dodatkowymi akcesoriami, takimi jak widzicie, opasła dokumentacja, wszystko zapakowane, mamy dość dużo steropianu, potem mamy jeszcze więcej steropianu, żebyśmy mieli pewność, że jeżeli zamówimy to przez internet, to dotrze to do nas na pewno bez żadnych komplikacji. Jak zawsze w opisie filmu znajdujecie link do tego odkurzacza. Dystrybutorem Ecovacs'a w Polsce jest Hama i może kilka takich najistotniejszych parametrów urządzenia. Jeśli chodzi o odkurzacz robot, to siła ssąca 8700 paskali. Mop, co istotne, podnosi się na wysokość 15 mm, czyli będziemy mogli jeździć po wysokich dywanach. Odkurzacz ręczny jest bardzo lekki, 1,2 kg. Sześciostożkowa filtracja cyklonowa plus czterostopniowy system filtracji do usuwania kurzu, 13-stopniowy filtr HEPA, który filtruje 99,97% zanieczyszczeń. Ważną informacją jest to, że jest duża pojemna bateria 4000 mAh. Odkurzacz na tej baterii będzie pracował do 60 minut, tak więc jest to bardzo dobry wynik. Zachęcam do odwiedzenia linku z opisu filmu, tam dokładnie wszystkie parametry tego rozwiązania znajdziecie. W zestawie przewód zasilający, szczotka boczna, dodatkowe worki na nieczystości stałe, opasła, dokumentacja. Kształt nieoczywisty jak na odkurzacz robot, bardzo mi się spodobał. Pokrywa mocowana na magnesy, mamy zabezpieczenie przedniego zderzaka, który fizycznie będzie wyczuwał przeszkody. Mamy kontrolkę łączności bezprzewodowej Wi-Fi oraz fizyczny włącznik. Pamiętajcie, żeby go przełączyć przed rozpoczęciem używania tego robota. Dzięki temu kształtowi i braku tej nadstawki, którą już żeśmy się przyzwyczaili widzieć na innych tego typu robotach, jest tu duża zaleta. On może wjeżdżać pod niższe meble. Tak więc jeżeli chcielibyście, żeby pod wasze meble robot wjeżdżał, a te klasyczne się tam nie mieszczą, to jest model właśnie dla was. Poza tym fizycznym włącznikiem, o którym wam już wspomniałem, mamy panel kontrolek i przycisk sterujący w formie, która przypomina mi kondensator przepływu z Powrotu do przyszłości.
Widzicie teraz też zbiornik tymczasowy na nieczystości. On będzie oczywiście po każdym przejeździe opróżniany automatycznie przez stację bazową. Mamy zestaw, rozszerzony zestaw filtrów, tak żeby te nieczystości, które zostaną zebrane z podłogi, z powrotem nie trafiały do obiegu. No i oczywiście odpowiednią klapkę, zapadkę uszczelnioną, przez którą te nieczystości z tego tymczasowego zbiornika będą zasysane do głównego worka na nieczystości znajdującego się w stacji bazowej. Jak widzicie, jest to element przeznaczony do mycia. Brak tej nadstawki absolutnie nie jest tożsamy z brakiem czujników. Jak widzicie teraz w podczerwieni robot omiata czyszczone powierzchnie wiązką lasera, mapuje je dość dokładnie, tak że będziemy potem takie pomieszczenie mogli sobie oglądać w aplikacji. Również porusza się bezkolizyjnie. Tak więc funkcjonalność taka sama, być może nawet i lepsza niż tych robotów z nadstawkami, a jednak sam robot niższy, który bez problemu wjedzie nam pod niższe meble, pod zasłony, pod te elementy, gdzie te roboty z tymi nadstawkami zainstalowanymi na górze mają problemy z dotarciem. Jak widzicie, on dzięki swojemu kształtowi również bardzo blisko dojeżdża do tych czyszczonych powierzchni, do tego miejsca, gdzie się tutaj w tym momencie łączy podłoga ze schodami. On nie potrzebuje mieć wysuwanej szczotki bocznej, ponieważ dzięki temu kształtowi on jedzie w ten sposób, że ta szczotka boczna będzie wymiatała wszystko, co jest właśnie w tej powierzchni pomiędzy ścianą a podłogą. Jak widzicie, również doskonale sobie daje radę ze schodami i dzięki rozbudowanej sekcji czujników absolutnie też ze schodów nam ten odkurzacz robot nie spadnie. Na tyle robota widzicie te srebrne to kontakty, które będą służyły do ładowania baterii. Macie również przedział na boku do opróżniania robota. Widać również moduły mopujące, które będą się podnosiły i opuszczały w zależności od wybranego programu. Na nich są nakładki mopujące, które są przytrzymywane przez rzepy. Z boku za tym półprzezroczystym plastikiem znajduje się sekcja czujników laserowych, te, które żeście widzieli w podczerwieni. Na froncie widzicie kamery, które będą odpowiadały za rozpoznawanie przeszkód. Będziemy mogli też przy pomocy tych kamer monitorować sobie pomieszczenie, na przykład jeżeli nas nie będzie w domu. Możemy również nawiązać wideokonferencję i oprócz tego, że będziemy widzieli obraz i słyszeli to, co się będzie działo w pomieszczeniu monitorowanym, to również będziemy mogli przez ten odkurzacz do tych osób, które są w pomieszczeniu, wydawać komendy. Na boku również sekcja czujników oraz miejsce, gdzie zasysane będzie powietrze. Frontowa część to, można by powiedzieć, tradycyjnie zderzak, jak w tego typu urządzeniach. Jeżeli czujniki nie wykryłyby jakiejś przeszkody, to ostatecznie fizycznie najedziemy i odkurzacz wykryje, że dany element należy ominąć. Tak wyglądają sekcje mopujące od spodu, nakładki mopujące, jak widzicie, na rzepie. Raz na jakiś czas możemy je wymienić, możemy je wyprać. No i te sekcje są automatycznie przez system w momencie, kiedy mopy nie będą używane, będą podnoszone, tak żeby te nakładki mopujące nie miały kontaktu z podłożem. Instalacja szczotki bocznej bardzo prosta, nie wymaga ona żadnych narzędzi. Wystarczy ją włożyć w otwór i docisnąć. Głowica zamontowana ruchomo, głowica czyszcząca, czyli zawsze niezależnie od powierzchni, po jakiej ona będzie jeździła, czy to będzie powierzchnia twarda, czy to będzie dywan, będzie odpowiednio przylegała, gwarantując odpowiednio dużą siłę ssącą, żeby wszystkie nieczystości wyczyścić. Widzicie również też szczotkę główną, w jakiej formie jest ona wykonana. Jest ona przystosowana do tego, żeby czyścić zarówno podłoża, które są pokryte wykładziną, jak i podłoża twarde, kamienne, czy też drewniane. Dostęp i wymiana bardzo prosta. Do napędu robotu służą dwa niezależnie zawieszone koła oraz na froncie będziemy mieli również koło podporowe, sekcję czujników dbających o to, żeby robot nie spadł ze schodów. No i do dyspozycji mamy prawdziwy zestaw combo, bo jak widzicie w jednej stacji bazowej będziemy również mieli moduł ręczny, czyli po prostu bezprzewodowy ręczny odkurzacz, który będzie służył do dbania o czystość w tych miejscach, gdzie odkurzacz robot nie dotrze. Czyli tak jak żeście widzieli na początku w zajawce, będziemy mogli bez problemu wyczyścić sobie kanapę, fotele, ścianę. System jest tak przemyślany, że stacja bazowa będzie opróżniała automatycznie również ten bezprzewodowy ręczny odkurzacz. Filtry są montowane w ten sposób, że jest to wszystko zrealizowane magnetycznie, czyli nie musimy się szarpać i próbować dopasować. Wystarczy włożyć, to automatycznie trafia na miejsce, mocniej szarpnąć, żeby wyciągnąć do czyszczenia. Mamy również łatwe ręczne opróżnianie, ale tak jak powiedziałem, stacja bazowa to załatwia. System wyzwalania poprzez przycisk, mamy kontrolkę naładowania baterii oraz przycisk wyboru trybu pracy, czyli mocniejsze ssanie i lżejsze ssanie. Na górze mamy również cały moduł filtrujący i również bardzo łatwy dostęp. Cały ten moduł jest na magnes przyciągany w odpowiednie miejsce, tak więc też wystarczy mocniej pociągnąć, żeby wyczyścić, wyciągnąć to do czyszczenia, a potem włożyć to automatycznie wskakuje na miejsce i odkurzacz jest gotowy do pracy. W samej stacji bazowej mamy szufladkę, w której będą przetrzymywane końcówki dodatkowe do tego odkurzacza. Na przykład ta końcówka, która będzie służyła nam do czyszczenia mebli. Jest to mała elektroszczotka. No, dzięki temu, że szczotka będzie wybijała nam nieczystości, a odkurzacz je zasysał, to z dużą skutecznością będziemy mogli czyścić meble, materace lub delikatne obicia, które oczywiście podlegają i wymagają czyszczenia za pomocą odkurzacza. Również w tej szufladce dwie dodatkowe nakładki, jedna taka szeroka razem ze szczotką, bardzo fajne do czyszczenia mebli, do czyszczenia ścian, gdzieś tam w rogach pokoju można poczyścić parapety, no tam gdzie potrzebna jest siła ssąca, ale nie aż taka bardzo duża. No i oczywiście dodatkowa jeszcze taka wąska nasadka szczelinowa, którą dotrzemy już gdzieś bezpośrednio w rogi, na przykład czyszczonych mebli czy kanap, gdzieś w jakieś takie zakamarki, gdzie trudno tą szerszą szczotką by było dotrzeć. Wszystko jest montowane w ten sposób, że jest instalowane na zatrzask, żeby taką szczotkę czy taką końcówkę zdjąć, należy przycisnąć przycisk i dopiero wtedy ona będzie możliwa do zdjęcia. W stacji bazowej mamy odpowiednią sugestię, jak mamy włożyć szczotkę, czyli jeżeli nie wchodzi nam w jedną stronę, to wystarczy popatrzeć do szuflady i włożyć ją tak, żeby szufladka się zamknęła. Oraz te dwie dodatkowe szczotki, szczotkę płaską i szczotkę szczelinową również w tej szufladce umieścimy i możemy tą szufladkę zasunąć i zabezpieczyć. Jest również miejsce na sam odkurzacz. W momencie, kiedy go włożymy i był proces odkurzania uruchomiony, no to wtedy on automatycznie zostanie opróżniony, a bateria podczas tego, jak on jest tutaj zainstalowany w tej stacji bazowej, będzie ładowana. W zestawie testowym, który do mnie dotarł od firmy ECOVACS, była szczotka do podłogi z odpowiednim uchwytem, tak żeby również mogła być jak gdyby zainstalowana na tej stacji bazowej. Sama końcówka wyposażona jest w elektroszczotkę, jak widzicie, z dwoma rodzajami włosia, tak żeby skutecznie z każdej powierzchni wybijać zabrudzenia. Jest zainstalowana na takich dużych kołach podporowych, tak więc ona bardzo lekko po powierzchni się przesuwa. Również na przedzie mamy diody LED, które bardzo mocno podświetlają czyszczoną powierzchnię, tak więc wieczorową porą nic nie stoi na przeszkodzie. Kąt umiejscowienia tego światła jest taki, że widzimy wszystkie nieczystości, które zbieramy. Na boku mamy instrukcję, jak należy tą szczotkę otworzyć. Wystarczy zwolnić zabezpieczenie, przesunąć do góry i możemy elektroszczotkę do czyszczenia wyciągnąć i raz na jakiś czas, zgodnie z zaleceniami producenta, trzeba taką szczotkę wyczyścić, bo jak sami zobaczycie, na niej będą się zbierały włosy. No i taki element wymaga okresowej kontroli i ewentualnie wyczyszczenia. Przygotowanie stacji bazowej do użytkowania to tak naprawdę podłączenie podjazdu. W środku mamy odpowiedni moduł, który możemy wyciągnąć do czyszczenia. Będzie on odpowiedzialny za czyszczenie oraz suszenie nakładek mopujących w odkurzaczu.
Odkurzacz po zakończonej pracy będzie wjeżdżał do tej stacji, te nakładki mopujące będą myte gorącą wodą, a następnie gorącym powietrzem suszoną. Mamy rolki, które będą nam ułatwiały wjazd odkurzacza do stacji bazowej i tam z tyłu widzicie wszelakiego rodzaju kontakty oraz dysze, które będą odpowiadały za dostarczenie prądu oraz wody do samego odkurzacza robota. W stacji bazowej mamy zainstalowany worek na nieczystości stałe i są również worki dodatkowe, co żeście widzieli. Worek w momencie, kiedy wyciągamy, automatycznie jest zamykany, tak więc raz na jakiś czas, w zależności od tego, jaką powierzchnię czyścimy, jak zabrudzona jest ta powierzchnia, będziemy musieli wymienić na nowy. Instalacja i dezinstalacja worka bardzo, bardzo prosta. Stacja bazowa wyposażona jest w przycisk oraz kontrolki. Pod klapą znajdziemy dwa zbiorniki, jasny na wodę czystą i ciemny na wodę brudną. Pamiętajcie, żeby zawsze po procesie czyszczenia na mokro, czyli po mopowaniu, opróżnić taki zbiornik z wodą brudną. Jeżeli chcecie używać detergentu do czyszczenia powierzchni płaskich w waszym domu, to używajcie tego zalecanego przez producenta. Do wykorzystania zaawansowanych funkcji robota oczywiście mamy oprogramowanie dostępne dla Androida, jak i dla iPhone'a. Wchodzimy w sekcję Dodaj, on automatycznie nam znajduje tego robota, podłącza się do niego, my następnie wskazujemy sieć Wi-Fi, do której ma się podłączyć, łączy się, no i oczywiście standardowo dociąga sobie wszystkie niezbędne elementy, a następnie instaluje aktualizację. Możemy też włączyć, żeby te wszystkie aktualizacje były instalowane automatycznie. Wybieramy strefę czasową oraz wybieramy język. Jak widzicie, aplikacja jest już dostępna w języku polskim, ale również mamy dostępny język polski, czyli robot będzie do nas mówił w języku polskim. Mamy możliwość uruchomienia asystenta głosowego i sterowania robotem za pomocą komend głosowych, to wedle uznania. I następnie mamy taki krótki poradnik, jak należy stosować różnego rodzaju szczotki, gdzie je chować. Możemy ręcznie przy pomocy przycisku opróżniać odkurzacz, ale tak jak Wam mówiłem, po tym jak co najmniej 30 sekund używamy bezprzewodowego odkurzacza, to on będzie automatycznie opróżniany. Potem jest sugestia, żeby oczywiście rozpocząć mapowanie naszej powierzchni. Macie wskazówki, jak najlepiej przygotować mieszkanie do mapowania i rozpocząłem mapowanie. Tutaj poznajemy, czy czujniki w robocie, aplikacja, jak to wszystko ze sobą współpracuje. To mapowanie jest w przyspieszonym tempie, teraz Wam puszczone, bo to trwało jednak kilka minut, ale u mnie rozpoznał wszystkie pokoje, odpowiednio je podzielił, wyczuł również wszystkie dywany i elementy miękkie w pomieszczeniach. Tak więc muszę przyznać, że tutaj no, ten proces przebiegł bardzo, bardzo dobrze i dzięki temu no, mam wrażenie, że Jest to wszystko już przemyślane, dopracowane i można by powiedzieć już dorosłe. Następnie macie wskazówki, że taką mapę możecie sobie wyedytować. Ja ze swojej strony oczywiście przeprowadziłem taką edycję mapy, bo pozmieniałem nazwy pokoi poszczególnych, tak żeby one odpowiadały temu, co jest u mnie w domu, co się w danym pokoju dzieje. No i oczywiście taką mapę możecie również wyedytować o dodatkowe elementy, co zaraz pokażę. Kolejną opcją, która mnie zainteresowała, to był tryb wideo. Na początku ustawiamy sobie PIN kod, żeby nikt nieautoryzowany nie miał dostępu do tej funkcjonalności w naszym odkurzaczu, nawet jeżeli by miał dostęp do naszego telefonu. Robot również w momencie, kiedy uruchamiacie tą funkcjonalność, automatycznie głośno informuje, że ktoś jest podłączony i korzysta z kamery. Ten komunikat jest głośny i nie można go wyłączyć, tak więc nie ma niebezpieczeństwa, że ktoś bez waszej wiedzy będzie na was patrzył. Jest to fajna opcja dla osób, które na przykład nie chcą mieć w domu kamer, bo się boją, że ktoś tam będzie przez nie patrzył. Tutaj możecie to zrobić w ten sposób, że w takim odkurzaczu tę kamerę macie, ona przejedzie wam do każdego pomieszczenia, które będziecie chcieli sprawdzić podczas waszej nieobecności, czy się woda nie leje, czy lodówka się nie rozmroziła, czy z waszymi pupilami jest wszystko ok. A w momencie, kiedy zaparkujecie tego robota gdzieś w takim miejscu, że ta kamera będzie widziała na przykład tylko drzwi od szafy, będziecie mieli pewność, że nikt was nieautoryzowany nie obserwuje. A w momencie, kiedy będziecie mieli taką potrzebę, konieczność sprawdzić, czy na przykład nie było włamania do domu, bo macie sygnał, że się alarm wyzwolił, możecie sobie tym robotem przejechać. Ja użyłem trybu inspekcji, on wtedy sam jeździ po całym domu, my tylko sobie obserwujemy, co kamera w danym momencie widzi. Możemy również wywołać połączenie głosowe, czyli przy pomocy mikrofonu znajdującego się w telefonie, z którego mamy połączenie z robotem, możemy rozmawiać z osobą, która jest z drugiej strony, widzieć ją przez kamerę, słyszeć, a ona będzie słyszała nas. Tak więc taka możliwość też jest. Moim zdaniem bardzo, bardzo fajna funkcjonalność. Ja akurat lubię te wszystkie gadżety bardzo i to tutaj spisuje się doskonale. Następnie, kiedy zakończam tryb inspekcji, on automatycznie wraca do stacji bazowej i w tej stacji bazowej oczywiście się ładuje i czeka na kolejne zadania, bądź to czyszczenia, bądź to patrolowania naszego domu. Po przeprowadzaniu takiego patrolu miałem również dodatkowe pytania o funkcjonalności, czyli strategiczne usuwanie cząstek włączyłem oraz włączyłem również wykrywanie nieczystości, ponieważ mam pieska w domu. Tak więc ta kamera, oprócz tego, że możecie sobie przepatrolować swoje mieszkanie, to może również, a przede wszystkim służy do tego, żeby wykrywać wszystkiego rodzaju niespodzianki, które mogły się w domu zdarzyć podczas waszej nieobecności. A uwierzcie mi, że taka niespodzianka rozsmarowana po całym domu to nic fajnego. Tutaj mamy funkcjonalność, która nas przed tym uchroni. Zobaczmy jeszcze, co jest dostępne w aplikacji. Jak widzicie, widać mapę, widać ostatni przebieg, gdzie robot był. Mamy możliwość przełączenia się w mapę 3D i również widzimy, jak wygląda nasze mieszkanie zeskanowane czujnikami laserowymi robota i jest ono wyświetlane w takim trybie 3D. Ja jestem przyzwyczajony do mapy 2D. Mamy tryb uruchomienia wideo oraz tryb edycji mapy, tak więc taką mapę możemy wyedytować, możemy w wirtualną granicę wyznaczyć, możemy sobie pokoje odpowiednio przemianować, możemy podzielić, możemy scalić, jeżeli coś by było źle wykryte. U mnie, jak widzicie, tutaj w pokoju jest dywan, po którym możemy wybrać, co się będzie działo. Czyli tak, możemy wybrać unikanie dywanu, tylko przejeżdżanie przez dywan, tylko odkurzanie oraz możemy odkurzać i mopować dywan. Być może są jakieś dywany, które do mopowania są przystosowane. Ja ostatnio testowałem opcję unikać, później zobaczycie, jak to wygląda na filmie. I tutaj z drugiej strony w garderobie też mam taką wycieraczkę, na której sobie piesek mieszka. Tutaj włączyłem opcję tylko odkurzanie. Tak więc jeśli chodzi o edycję mapy, no widzieliście, że u mnie zeskanowało podczas pierwszego przejazdu bardzo, bardzo dobrze. Później tylko pozmieniałem nazwy tej mapy i możemy mieć kilka map, jeżeli będziemy na przykład sprzątali na różnych kondygnacjach. Mamy dostępną opcję funkcję stacji, czyli automatyczne opróżnianie, suszenie gorącym powietrzem. Możemy wyczyścić nakładki mopujące albo włączyć samo czyszczenie. Możemy również włączyć blokadę dostępu dla dzieci albo automatyczne opróżnianie odkurzacza. Przechodząc do wyboru trybu pracy, możemy albo sobie wybrać pokój, albo obszar, który będziemy chcieli wyczyścić. Mamy dostępne opcje AI, czyli automatycznie system będzie nam monitorował, jak się w danym pomieszczeniu brudzi i dostosowywał ilość i częstotliwość odwiedzin i sprzątania takiego pomieszczenia. Mamy do wyboru odkurzanie, mopowanie, odkurzanie i mopowanie oraz odkurzanie przed mopowaniem. Jeżeli wybieramy opcję odkurzanie, to mamy tylko dostępną regulację siły ssącej, ewentualnie ile razy będziemy przejazdy czyszczące robili. Jeśli chodzi o mopowanie, to ilość dozowanej wody, to też w zależności, czy macie podłogę drewnianą, która nie bardzo lubi wodę, czy kamienną, której to w ogóle nie przeszkadza, wystawiacie sobie ile chcecie tej wody, ile razy ma być przejazdów, a jeżeli mamy odkurzanie i mopowanie albo odkurzanie przed mopowaniem, to mamy opcję do ustawiania siły ssącej oraz ilości wody.
Mam włączoną opcję dokładne szorowanie. Możecie oczywiście stworzyć harmonogram, żeby to wszystko się działo samo. Wytworzycie harmonogram i tylko raz na jakiś czas wymieniacie worek, ewentualnie uzupełniacie i wylewacie wody. Tryb inteligentny, ciągłe sprzątanie. Mamy tryb nie przeszkadzać, żeby na przykład odkurzacz nie próbował dokończyć sprzątania w momencie, kiedy my już śpimy. Mamy opcję szybkie czyszczenie, ssanie z automatycznym wspomaganiem. I faktycznie działa to bardzo fajnie, on automatycznie będzie zwiększał ssanie na przykład na dywanach. I mam włączoną funkcję AIVI 3D 2.0, gdzie robot będzie automatycznie wykrywał przeszkody i ich unikał. Daje sobie radę bardzo dobrze. Mamy dziennik przejazdów wszelakich. Ono u mnie, jak widzicie, on testowo jeździł w różnych miejscach z różną częstotliwością. Mamy ustawiony język polski oraz opcja dodatkowa 4 godziny 49 minut, 15 sprzątań. Mamy, jak wyglądają poszczególne akcesoria. Będziemy mieli tutaj informację, że coś należy wymienić, łącznie z tym, że jest instrukcja, jak tego dokonać. Tak więc nie musimy już tam się przyzwyczajać do tej instrukcji obsługi, bo wszystko będziemy mieli w aplikacji. Następna opcja to jest sprzątanie scenariuszowe, czyli możemy sobie wybrać kolejności, co się ma dziać w danym pomieszczeniu. Harmonogram już żeście widzieli, inteligentny żeście widzieli, ustawienie komend głosowych. Również warto, jeżeli sobie włączycie, przejść tutaj i zobaczyć, jakie komendy głosowe możemy naszemu robotowi wydawać. Mamy menadżer wideo, gdzie możemy włączyć lub wyłączyć hasło do wideo i to hasło do wideo możemy sobie zmienić. Mamy pomoc i funkcje laboratoryjne, czyli czyszczenie tych cząstek. Ewentualnie mogę włączyć strategiczne omijanie odchodów, to co wam widziałem. Pamiętajcie, że takie urządzenia są rozwijane, pojawiają się nowe opcje, nowe funkcjonalności, tak więc warto aktualizować zarówno aplikację, jak i samo urządzenie, żeby zawsze mieć najbardziej rozbudowaną wersję w danym momencie, jaka jest dostępna. Tradycyjnie przygotowałem Wam timelapsy ze sprzątania. Pierwsze sprzątanie, które teraz widzicie, to jest sprzątanie na sucho, czyli samo odkurzanie. On wtedy nie unika dywanu. W momencie, kiedy wjeżdża na dywan, czyli ten ciemny element na podłodze, on wtedy zwiększa siłę ssącą. No i oczywiście odpowiednio dostosowuje sobie algorytm, tak żeby w zależności od powierzchni lepiej, na przykład mocniej i bardziej intensywnie czyścić dywan. No a kiedy jeździ po takiej podłodze, która aż takiej intensywności nie wymaga, nie musi aż tak bardzo się nad tym skupiać. Tak więc, no, tak jak obserwowałem tych kilkanaście przejazdów, robi to bardzo dobrze. Najpierw wyczyścił dywan, a następnie przejeździł resztę powierzchni żeby dokończyć proces odkurzania. Oczywiście po zakończonym procesie odkurzania on wraca sobie do stacji bazowej. W stacji bazowej ładuje baterię i opróżnia swój tymczasowy zbiornik na te nieczystości stałe. Teraz zobaczycie mopowanie, gdzie już no nie życzyłbym sobie, żeby był mój dywan mopowany, tak więc on również jeździ do przodu, do tyłu, żeby zrobić to dobrze i dokładnie, ale jeździ tylko po tych powierzchniach, gdzie to mopowanie jest wskazane, czyli po podłodze kamiennej, a na dywan nie wjeżdża i od dywanu trzyma się z daleka. Po zakończeniu takiego procesu on wraca do stacji bazowej, myje sobie nakładki mopujące, następnie suszy je gorącym powietrzem. Oczywiście, jeżeli ma dużą powierzchnię do wyczyszczenia, to co jakiś czas wraca do stacji bazowej z podniesionymi mopami, tak żeby je umyć i pojechać do miejsca, gdzie skończył i żeby kontynuować mopowanie. Tutaj fajnie widać, że dzięki temu swojemu unikalnemu kształtowi, czyli takiemu kształtowi nieokrągłemu, może wjechać w sam róg, w sam kąt, tak żeby te wszystkie nieczystości, które się tam zbierają szczotką boczną sobie wyczyścić. Teraz ma włączone sprzątanie tylko i wyłącznie jednego pokoju, tak więc korytarz już nie będzie sprzątany i następuje powrót do tego pokoju, który ma wyczyścić. On wymiata nawet nieczystości, które znajdują się pod drzwiami, bo ta szczotka boczna no, przylega dzięki właśnie, jeszcze raz podkreślę, temu ciekawemu i fajnemu kształtowi naprawdę bardzo dobrze do czyszczonej ściany i podłogi, czyli tych dwóch stykających się ze sobą powierzchni. Zobaczcie, jak on blisko jedzie i jak dzięki temu może skutecznie te przestrzenie czyścić. Tutaj słyszeliście głośność odkurzacza i jak sobie automatycznie zmienia siłę ssącą w momencie, kiedy wjeżdża na dywan.
Rozpocznij ładowanie. Za chwilę zacznie się opróżnianie pojemnika na kurz.
Jak widzicie, odkurzacz nas informuje o wszystkich czynnościach, które przeprowadza w stacji bazowej oraz otrzymujemy powiadomienia na aplikacji, że na przykład zakończył pracę, czy coś tam mu jest potrzebne, czyli na przykład, że brakuje mu wody, żeby uzupełnić wodę, tak więc wszystkie powiadomienia trafiają bezpośrednio do nas na telefon. Jeżeli wybierzemy proces mopowania, no to najpierw te mopy są czyszczone w stacji bazowej, następnie on się przemieszcza do miejsca, gdzie ma zacząć mopować, opuszcza Te przystawki mopujące, one cały czas rotują i podczas przejazdu czyszczą powierzchnię. Tutaj właśnie taka opcja została wybrana. Jak widzicie, w momencie, kiedy odkurzacz przemieszcza się na korytarz, podniesione ma te przystawki mopujące, bo mopować ma dopiero korytarz i rozpoczyna mopowanie, obniża je, włącza rotację i cały korytarz będzie czyszczony również na mokro. Cała koncepcja zestawu combo bardzo mi się podoba. W wygodny sposób mamy wszystko pod ręką. Uwierzcie mi, bo ja używam odkurzacze, roboty, no można powiedzieć od samego początku, jak się pojawiły na rynku. I zawsze ten drugi odkurzacz dodatkowy, właśnie tak jak w tym przypadku taki odkurzacz bezprzewodowy, jest bardzo przydatny w domu, bo potrzebujecie wyczyścić no gdzieś, gdzie na przykład odkurzacz robot wam nie wiedzie. Tu jest fajnie przemyślane, mamy szufladkę na akcesoria, mamy również ten dodatkowe akcesorium do odkurzania dywanów. Możecie sobie nie życzyć na przykład, żeby na niektóre powierzchnie odkurzacz wjeżdżał i chcecie je sobie w sposób ręczny wyczyścić. Tutaj bardzo fajnie spisuje się to oświetlenie, które doskonale nam wskazuje, czy ta powierzchnia, którą czyścimy, jest już czysta, czy wszystkie te nieczystości z tej powierzchni zostały zebrane. No i oczywiście sama elektroszczotka wspomaga nam czyszczenie i jest ono dużo, dużo, dużo bardziej wydajne. Też producent fajnie sobie przemyślał to, że potem możemy to odstawić, zainstalować na stacji bazowej, wyciągnąć taki odkurzacz, wstawić go do tej stacji bazowej i automatycznie widzicie, teraz on jest opróżniany, a bateria jest ładowana. Po dwutygodniowym teście, jaki tutaj u mnie się odbył w domu, nie napotkałem na żadne problemy. Wszystko funkcjonowało tak, jak funkcjonować powinno. Tak jak wam zaprezentowałem i powiedziałem, jest to taki zestaw już kompletny, czyli oprócz tego, że macie odkurzacz robot, który w inteligentny sposób wyczyści wam podłogi, macie również odkurzacz bezprzewodowy, którym dotrzecie tam, gdzie robota nie jesteście w stanie wprowadzić. No bo trudno by było takim robotem na przykład czyścić kanapę, fotel czy jakieś szczeliny między meblami. Tak więc tradycyjnie zachęcam Was do komentowania, zachęcam Was do oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzenia strony TestHub.pl.